Cześć. Dzisiaj... Wiem, że dawno nie było filmiku, ale... Przepraszam was po prostu. Tylko żeby nie spadł, nie? Jak spadnie, to nie moja wina, ja mam V R na sobie. Dzisiaj gramy na V R-ze w Gran Turismo. O Jezu. Muszę założyć. O! Jezu, akurat samolot... A, wyłączony jest. Dobra. O, włącza się. Upewnij się, że trzymasz kontroler. Wy teraz nic nie widzicie, ale będziecie widzieć, jak będę grał. O Jezu, gdzie ja to widzę? Wy teraz widzicie? Nie wiem. Ale teraz... Mhm, tutaj chcę ekran. Mhm. Teraz to jest porządnie, fajnie. Tak jak już mówiłem, gramy dzisiaj w Gran Turismo. Dobra, muszę poza miejscem gry. I ustaw ponownie miejsce, żeby było ten, żeby mógł się przychylić. Tak ogólnie nie spadliście. Ale to fajnie wy-, <laughs> wygląda. O, proszę, fajnie. Wszystko dobrze. Polyphony Digital. Digital. I teraz powinniście już wszystko widzieć. Teraz wy ogólnie powinniście wszystko widzieć. Światowe tory. Nie wiem, jakimś wolnym. Ym, chyba Nürburgring. Szybki wyścig, ale nie, najpierw muszę zmienić. Nie, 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 nie. Chcę na takim czymś. Oto. O nie, najgorzej. Muszę na jakimś... Hmm, Touring Car osiemset i F dwanaście Berlinetta. Nordschleife trzy Grand Prix. Nie, dwadzieścia cztery godziny. Chyba Nordschleife. I zmierzch? O nie, to było to dwadzieścia cztery godziny, to tutaj moc, noc można. Fajnie będzie taka fajna nocka. Okej. Jakby co to już kiedyś nagrałem po prostu na V R-ze już.
Specjalnie to dla was nagrywam. Okej. Tylko przypominam, że będziecie widzieć to, co ja... O kurde! Ej, czuję się jak w samochodzie znowu. Ta Ferrarka to jest taka szybka. Tak ją stuningowałem sobie. Już zobaczcie, już trzeci jestem. Ło! A to jest jeszcze... Tutaj jest jedna Berlinetta. Jest Veyron, kurde. Bugatti Veyron. Ło. Dobra. Veyron tam. Łatwiutko z nim. Nitro. Mam nadzieję, że fajnie przyjmiecie ten filmik. Dlatego zachęcam do zasubowania tego kanału. Hmm. Bo ja cały dzisiaj zrobię wyścig ten. Cały po prostu, razem z Grand Prix. Co właśnie robię. Jestem pierwszy. Chyba tak zostanie do końca. Nie mogę się rozglądać, bo potem wiem, że ludzie będą narzekać na to. O, ale fajnie jest. Nawet na dół mogę spojrzeć. O kurde, i na ręce. I tutaj jest skrzynia biegów. Ale fajne. I tutaj wszystko widać. O Jezu. Dobra to. W sumie to mnie nawet mogło przyspieszyć. O dobra. Już wyjechaliśmy z Grand Prixa. Teraz normalnie jedziemy. Tylko chwilkę poczekajcie. Muszę jakoś jeszcze trochę bardziej docisnąć tego V R-a. Mhm. Bo jeszcze trochę źle widzę. Dobra. Mam nadzieję, że wy słyszycie to wszystko. Te... Przepraszam za dźwięki w tle, ale to nie moja wina. Ale to fajne jest. Dobra. Tylko pamiętać, to, że wyjechałem z Grand Prixa i trzeba tutaj... Mam nadzieję, że spodoba wam się ten filmik i że dacie lajka i suba. O kurde! <laughs> Teraz jak w prawdziwym życiu się y, poczułem. Zresztą ja ciągle się czuję jak w prawdziwym życiu. Ale dziwny strój mam. Jakbym na karate chodził.
Nie, ja się tylko najbardziej boję tego zakrętu. Nie tego. To jest taki jeden zakręt na boku. To jest taki, no nie wiem, ja go nazywam legendarny. Bo go pamiętam jako jedyny zakręt i tam bro, prostą długą na Nürburgringu sprzed czterech lat, bo kiedyś grałem jeszcze w Gra, y, Gran Turismo te stare. Piątka. Dokładnie. To jest siódemka. I w piątkę grałem. To tam pamiętam, tylko pamiętam tą prostą z Nürburgringa cztery lata temu chyba. To było, albo trzy. Nie pamiętam, chyba cztery. I jeszcze pamiętam tą prostą długą. Właśnie. Bardzo już się boję tego przechylenia samochodu. Bo jechałem już na, raz na Nürburgringu, ale ominąłem ten zakręt. Znaczy, nie da się ominąć, ale tam górą przejechałem ten zakręt. Bo za szybko tam zjechałem z zakrętu. No po prostu za szybko tam wjechałem na ten zakręt. Gdybyście się pytali, jaki to jest samochód, to jest F dwanaście Berlinetta. Ja sobie stuningowałem do... dosłownie wszystko. No nie wszystko, bo nie mam tej najwyższej rangi tuningowania. Tej klasa jakaś tam światowa, to pierwsze, takie naj, najdalej. Mam tą przedostatnią do tuningowania. Nie wiem, czy wam to się spodoba. Chyba nie. Albo po prostu piszcie w komentarzach. Jak nie zapomnę włączyć. <laughs> Obym włączył. No. Obym nie zapomniał. Dobra, tyle nitra wystarczy. O kur... <laughs> Ale fajne. Ło! O Jezu. O! Ej, jak ja się uderzę, to ten V R się trzęsie normalnie, tak jak pad. Gdybym nie grał na V R-ze. Ciekawe, czy gdybym grał na konsoli, gdybym konsolę trzymał w ręce, to by konsola się zatrzęsła. <laughs> Nie, oczywiście, że nie. O, tutaj jest ten zakręt, bardzo się go boję. Uhu, uhu, go tutaj tak górą przejechałem wtedy. Ale jest jeszcze drugi taki, którego też się boję. Chociaż tamten już mniej taki. Krótszy jest. Ale bardziej przechylony.
Mam nadzieję, że telefon nie spadł. I mam nadzieję, że nic się nie zepsuło i że wszystko widzicie. Chociaż raczej tak. Dobra, nitra jeszcze trochę chyba mogę zużyć, bo to już jest ponad połowa tego wyścigu. To jest zdecydowanie ponad połowa. Jakby to tutaj się patrzę w prawo na tą minimapkę, żeby zobaczyć, czy jest jakiś zakręt w okolicy. To mogę w sumie okiem spojrzeć bez odwracania V R-a. Uhu, uhu. Dobra, to było creepy. Polecam za-, do zasubskrybowania kanału, bo filmiki nie pojawiają się regularnie. To trzeba powiedzieć sobie, że u mnie filmiki nie pojawiają się regularnie, dlatego możecie do, dać subę, suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapiły żadne filmy. A tutaj jest to prosto. Ja trochę nitro użyję. Ale dobra, teraz już koniec. Tak, także okej, tyle. Y, minimapka kiedy się kończy, prosta. Chwila, patrzę tutaj do przodu. Dobra, tutaj jest. Dobra, hamulec. I po prostu końcowe nitro. O, akurat się wyczerpało. Ale to fajnie, tutaj wszystko widać. Wszystkich ludzi. Tutaj Ferrari z tyłu widać. Wy tego nie widzicie. A jak się rusza, to co się stanie? To to też się rusza. Dobra. To chwilka. Bardzo dziękuję za oglądanie. A my teraz kończymy ten filmik. Dlatego chwilkę muszę wziąć. Pa!